Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa w Mistrzach Brązu i coś mi dziwnie myszka chodzi, no pewnie jest źle ustawione.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Tak, Mistrzowie Brązu, słuchajcie, nie było trochę już odcinka i na początek dobra wiadomość, ponieważ wracamy do postanowienia minimalnie dwóch odcinków w tygodniu, które rozpoczynamy od przyszłego tygodnia. Dzisiaj jest sobota i nie wyrobię się. Ale od przyszłego tygodnia minimum dwa odcinki w tygodniu, albo będę sam sobie dawał karę w postaci, że następnego tygodnia 3, jeżeli to fizycznie po prostu będzie możliwe, ale po prostu wtedy ja mam taką motywację, staram się tego trzymać i wszystko wygląda dobrze.
Pojawiły się stwory.
Więc słuchajcie, dwa odcinki w tygodniu, staram się to wam obiecać. Mam nadzieję, że będziemy się tego trzymać. I dzisiaj kim gramy? Gramy dzisiaj, coś tam mi się skopało, odłączył mi się dysk i nie mogłem już Champion Selectu nawet końcówki nagrać. Dopiero jak mi gra wystartowała, to mi załączyło. Nie wiem dlaczego. Gramy dzisiaj kanadyjskim mistrzem curlingu. Będziemy po prostu zamiatać. Bo piknąłem Jaxa. Uznałem, że to będzie przyjemne. Druga opcja to było Nunu, ale wybrało mi topa, więc jednak Jax. Nunu byłby na mida. Teraz mida dostać to jest jakaś masakra. I tak pół godziny czekałem z rozłączeniami tam Champion Select. Nie wiem, czy to było rozsądne, żeby je rozłączać, ale tak co 5-10 minut rozłączałem i pół godziny czekałem, żeby wreszcie rozpocząć mecz. Masakra. No ale co, są mistrzowie brązu i będziemy cisnąć, tylko gdzie jest ich top lane. Bo jeżeli ich top lane'u nie będzie, to nie będzie fajna gra. Jeszcze niech mi dadzą remake'a, to w ogóle się ucieszę. Zaczyna się świetnie. Nie mam co bić. A to cóż, będziemy farmić. Tyle. Aha, dobra, to tyle w temacie. Dziękuję, dobranoc. Pół godziny czekać, żeby doczekać się na coś takiego. Ja pier...